Walka, natomiast na początku troszkę oddałeś pola. Z czego to wynikało? Czymś się Norbert zaskoczył, czy raczej wiedziałeś, że trafisz kiedyś go w końcu tym mocnym ciosem?
No taki był plan, plan taktyczny, starałem się słuchać trenera Gmitruka. Te pierwsze rundy, kiedy on jeszcze był agresywny, kiedy w miarę dynamicznie bił ciosy, starałem się przepuszczać te ataki, nie porywać się za szybko do, do jakiejś bójki. W ogóle nie miałem zamiaru robić bójki, no ale w ferworze walki czasami emocje ponoszą, jeszcze, jestem jeszcze młodym zawodnikiem, także cały czas się uczę. No, nie udało się skończyć przed czasem. No nie chcę się tu tłumaczyć, że mam, miałem stan zapalny zęba w tamtym tygodniu, brałem antybiotyki, także też chciałem po prostu, nie chciałem się narażać zbytnio, żeby oszczędzić sobie zdrowia. No udało się wygrać na punkty w dobrym stylu, bardzo się z tego cieszę.
To był ten Norbert Dąbrowski, którego pamiętasz z sali?
No niekoniecznie. No na pewno na sali, tym bardziej, że to było no już prawie przeszło siedem miesięcy temu, dlatego no ja na pewno też troszeczkę zrobiłem postępy. No ciężko mi jest to ocenić, czy to był ten Norbert ze sparingu, no bo zrobiliśmy w, w sumie trzy rundy ze sobą sparingu i to w oddzielnych różnych treningach i odstępach czasu. Także no na pewno no nie zaskoczył mnie jakąś siłą ciosu, nawet tam parę razy czysto trafił, to nie czułem żadnego zagrożenia, zamroczenia, natomiast ja czułem, że parę razy go zahaczyłem, ale widać było, że, że boksował bardzo twardo i, i nie dał się po, po naruszeniu tam gdzieś dać skończyć. No dlatego ja też za wszelką cenę do tego nie dążyłem. Starałem się słuchać trenera Gmitruka, obiecałem mu, że, że wykonamy plan taktyczny, no i tak zrobiłem.
Był taki moment w piątej rundzie, kiedy przyjąłeś mocny cios. Poczułeś coś wtedy?
Nie, nie pamiętam nawet tego. No szczerze powiem, no nie pamiętam. Pamiętam, że czysto parę razy mnie trafił, ale to nie zrobiło jakiegoś wrażenia, to było takie bardziej sygnalizowane, gdzie, gdzie po prostu no, nie zdążyłem się zasłonić ani uchylić, natomiast byłem przygotowany na ten cios. Nie był to element zaskoczenia z jego strony.
Jakie wnioski po tej walce? Nad czym trzeba popracować? Tam w obronie troszkę, troszkę było luk, zwłaszcza na linach, jak zostawałeś.
Tak, właśnie y, trzeba trochę popracować nad pracą przy linach, bo dobrze się tam czuję. Y, staram się od, od, od szczelnej gardy bądź po uniku znajdywać jakieś luki. Natomiast y, widziałem w poprzednich walkach, że Norbert strasznie atakuje głową, dlatego starałem się tą głowę gdzieś przepuszczać na bok, bo widziałem, że y, większość jego przeciwników miała porozbijane łuki przez to, że właśnie atakował głową i ja czułem, że atakował tą głową i byłem na to przygotowany, dlatego nie dałem się y, zaskoczyć.
Paweł, po raz pierwszy przeboksowałeś osiem rund. Powiedz, jak się czułeś kondycyjnie w tym pojedynku?
No powiem szczerze, miałem tam może ze dwa kryzysy, ale to właśnie w momentach, kiedy próbowałem iść na bójkę. No po pierwszych trzech rundach to czułem się tak, jakbym wychodził do, do pierwszej tak naprawdę. Gdzieś tam może w czwartej i, i w siódmej, szóstej może gdzieś tam złapałem kryzys, ale, ale nie było tragedii.
Paweł, jakich instrukcji udzielał ci trener Gmitruk między rundami?
No, żeby, żeby spokojnie boksować, wykonywać swoje, nie podkręcać za szybko tempa, żeby póki on jeszcze jest, jest dynamiczny i, i I taki agresywny, można powiedzieć, to, to starałem się po prostu nie wdawać z nim w bijatykę, tylko na dystans boksować, wykorzystywać warunki fizyczne. No i gdzieś tam szukać tej luki, gdzieś go złapać, zaskoczyć. No nie udało się, ale, ale tragedii nie było. Był to mój pierwszy pojedynek ośmiorundowy. Tak naprawdę oprócz tej walki stoczyłem tylko inny pojedynek sześciorundowy. Poza tym tak naprawdę mam przeboksowane mało rund w zawodowstwie, dlatego cały czas się uczę. No i wiem, nad czym pracować. No i będę się starał poprawiać te błędy w następnych walkach.
A kiedy możemy się w ogóle spodziewać twojego konkretnego, kolejnego występu, twojej kolejnej walki?
No, była przewidziana operacja zatok na sierpień, natomiast tutaj promotorzy chcieli, żebym pokazał się na tej gali przy dużej publiczności. No i, i zdecydowałem się, że jeszcze, jeszcze na tą walkę jedną się godzę, natomiast no, w listopadzie mam mieć operację, no i na pewno do końca roku rehabilitacja, przerwa. No i myślę, że, że może w następnym roku, ale na pewno nie na samym początku, no ciężko mi powiedzieć, to promotorzy będą uzgadniać i trener. Dziękuję.
Dzięki.